Jestem w Będzinie na ulicy Czeladzkiej. Jadę właśnie od strony Czeladzi w kierunku Będzińskiej Nerki. Tutaj mamy remont drogi. W zasadzie cały odcinek o tu po lewej stronie prowadzone są prace. W kierunku Czeladzi ruch prowadzony jest pasem środkowym, pasem tutaj na tym odcinku przeznaczonym do skrętu w lewo do osiedla Syberka, wyżej pasem włączeniowym dla jadących od strony, od strony Syberki w kierunku Czeladzi. Tutaj zresztą cały, cały odcinek Czeladzka, Nerka i Aleja Kołłątaja w kierunku Dąbrowy, wszystko to jest w remoncie. Nerkę sobie może objadę dookoła, zobaczymy, jak ona tutaj wygląda. Dzisiaj jest, można powiedzieć, jedyna w tej chwili, kiedy robię to nagranie. Jest weekendowy poranek, niedzielny. Jest chyba jedyna taka pora, kiedy można sobie spokojnie tutaj tą okolicę przejechać. W sobotę, jak wiemy, jest targ, a w tygodniu jest bardzo duży ruch i spore tutaj korki. Generalnie kiedyś już objeżdżałem tutaj Nerkę dookoła, chyba przejeżdżałem wtedy z tatą, rozmawialiśmy na ten temat. Nie wiem, jaki tutaj jest plan co do, co do samej przebudowy Nerki, czy to tylko będzie tak naprawdę wymiana nawierzchni, czy w jakikolwiek sposób będą tutaj inne zmiany. Tak naprawdę inne zmiany musiały się wiązać również z przebudową tutaj torowiska, więc nie podejrzewam, aby, aby aż takie zmiany miały tutaj, miały tutaj zachodzić. Jadę z powrotem i pojadę teraz w kierunku Dąbrowy Aleją Kołłątaja. Miałem okazję tutaj przez te remonty przejeżdżać, natomiast jechałem w kierunku Będzina. O właśnie, tutaj mamy wyłączenie lewego pasa na Alei Kołłątaja, a więc jedziemy tylko jednym pasem, pasem prawym w tej chwili.
No i tutaj w tygodniu tak naprawdę tworzą się dość spore korki. Mamy tutaj aż trzy sygnalizacje świetlne. Akurat szkoda, że mamy taki bardzo ostry wschód słońca i te wszystkie prace, które tutaj są, no nie bardzo je może być widać pod słońce. Natomiast tutaj już odcinek do skrzyżowania na wiadukcie, do skrzyżowania Sienkiewicza Paryską. Już mamy do dyspozycji dwa pasy, mniej więcej od przystanku tramwajowego. I jeśli dobrze widzę to, co przed nami, Aleja Kołłątaja na odcinku tym na wysokości Ksawery oraz Warpia, też tutaj na tą chwilę nie są prowadzone, chyba tak mi to wygląda, nie są prowadzone żadne prace, a więc do dyspozycji tutaj mamy nawet momentami trzy pasy ruchu. Troszkę inaczej jest w kierunku przeciwnym, bo tam mamy, jeśli dobrze widzę i pamiętam, wyłączony skrajny prawy pas, natomiast w kierunku Dąbrowy jedziemy swobodnie, bez utrudnień. W zasadzie jedyne utrudnienia, jakie występują, to już dojeżdżając do granicy z Dąbrową Górniczą, mamy w kierunku właśnie Dąbrowy wyłączone pasy po stronie prawej. Jedziemy skrajnym lewym, z niego tutaj zjazd w kierunku Mydlic, w kierunku centrum. Kontynuujemy cały czas jazdę pasem, pasem lewym aż do granicy Dąbrowy Górniczej i dopiero znowu już w samej Dąbrowie mamy do dyspozycji z powrotem wszystkie pasy. W tym przypadku już w Dąbrowie dwa pasy ruchu. W Dąbrowie nie ma tak dobrze jak w Będzinie, że są trzy pasy ruchu. W Dąbrowie już tylko, tylko dwa.